Akcja! Cześć, nazywam się Marlena Psowska i tak, jestem panią od matmy. A to jest mój program ratunkowy dla maturzystów i nie opuszczę Was aż do matury. W dzisiejszym filmiku zapraszam Was na lekcję ciągów. W pierwszej części dowiemy się co nieco na temat pojęcia ciągu. Druga część to ciągi arytmetyczne, a trzecia ciągi geometryczne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zapraszam Cię do tego serdecznie i zapraszam Cię również na moje media społecznościowe, na Instagram i na Facebook, gdzie ciągle dodajemy matematyczne treści. A teraz zapraszam za mną.
Cześć, witam Was serdecznie w pierwszej części, czyli w części dotyczącej pojęcia ciągu. Czekają na nas teraz trzy zadania. W każdym z tych zadań musimy obliczyć konkretny wyraz ciągu. Zadanie pierwsze. Zapoznajmy się z treścią i widzimy, że tutaj musimy wyliczyć trzeci wyraz ciągu. Wobec tego pod każdego n będziemy podstawiać trójkę. trzy przez minus dwa do potęgi trzeciej równa się trzy. Minus dwa do potęgi trzeciej to minus osiem. To będzie minus trzy ósme, czyli odpowiedź D. W kolejnym zadaniu mamy obliczyć już ósmy wyraz ciągu. No to liczymy. A osiem równa się. Znowu pod n będziemy podstawiać ósemkę. dwa razy osiem to szesnaście, dodać cztery to pierwiastek z dwudziestu. Pierwiastek z dwudziestu możemy inaczej zapisać jako cztery razy pięć, czyli pierwiastek z czterech razy pierwiastek z pięciu, rozdzielić te pierwiastki i będziemy mieć wynik dwa pierwiastki z pięciu, co daje odpowiedź A. W kolejnym zadaniu mamy znaleźć A pięć. Podstawiamy za n piątkę, czyli będzie minus jeden do potęgi piątej razy dwa minus pięć, pięć do potęgi drugiej. Zacznijmy od tego, jeżeli mamy minus jakąś liczbę do potęgi nieparzystej, ten minus nam zostaje, czyli będziemy mieć minus jeden razy dwa minus pięć to będzie minus trzy, pięć do potęgi drugiej dwadzieścia pięć. Przy mnożeniu mamy dwa minusy, więc wynik będzie dodatni, to będzie trzy dwudzieste piąte, czyli odpowiedź B. Przechodzimy do kolejnej części, czyli do ciągów arytmetycznych. W zadaniu pierwszym mamy obliczyć sumę ośmiu początkowych wyrazów ciągu. S osiem to pierwszy wyraz ciągu dodać ostatni wyraz ciągu przez dwa razy n, czyli ilość tych wyrazów, które będziemy do siebie dodawać.
siedem minus czterdzieści dziewięć, mamy to podane w zadaniu, przez dwa razy osiem. Dwójka może nam się skrócić z ósemką, będziemy mieć tutaj cztery. Stąd wynik będzie minus czterdzieści dwa razy cztery, co daje nam minus sto sześćdziesiąt osiem. W kolejnym zadaniu zacznijmy sobie od wyznaczenia różnicy. Wiemy, że różnica to A dwa minus A jeden, czyli jedenaście minus pięć, co daje nam sześć. W zadaniu mamy podane A dwa i A jeden. Możemy wobec tego obliczyć łatwo różnicę. Wiemy, że A dziesięć to A jeden dodać dziewięć R. Pamiętajcie, że ta cyfra plus ta ma dawać T. Czyli będziemy mieć pięć plus dziewięć razy sześć, czyli pięć plus pięćdziesiąt cztery, co daje pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy sobie teraz na odpowiedzi. A dziesięć jest równe pięćdziesiąt dziewięć, czyli odpowiedź D jest na pewno błędna. Szukamy dalej. Sprawdźmy, ile będzie równe A jedenaście. A jedenaście to A dziesięć plus R, czyli ten poprzedni wyraz ciągu musimy mm, powiększyć o y, różnicę. Czyli będziemy mieć pięćdziesiąt dziewięć dodać sześć, co daje nam sześćdziesiąt pięć i znowu nie jest to siedemdziesiąt jeden. Sprawdźmy A dwanaście. Będzie to poprzedni wyraz ciągu, czyli te sześćdziesiąt pięć dodać sześć, co daje siedemdziesiąt jeden. Czyli odpowiedź B jest poprawna. W trzecim zadaniu mamy wyznaczyć wzór ogólny ciągu arytmetycznego, mając trzy początkowe wyrazy tego ciągu. Wiemy, że R to A dwa minus A jeden. Czyli możemy sobie napisać, że to jest minus jeden minus dwa, a to jest równe minus trzy. Czyli wiemy, że R jest równy minus trzy. W poleceniu mamy podane A jeden, czyli dwa. Możemy teraz podstawić to do wzoru ogólnego, który wygląda następująco. Podstawiamy nasze dane, czyli A jeden, n minus jeden i razy minus trzy. Będziemy teraz przemnażać nawias przez minus trójkę. Dwójkę przepiszemy. Teraz minus trzy razy n to będzie minus trzy n. Minus trzy razy minus jeden to będzie plus trzy. Wobec tego dodajmy sobie mm, trójkę do dwójki, to będzie pięć minus trzy n, czyli odpowiedź A. W kolejnym zadaniu wiemy, że któryś wyraz ciągu jest równy sto pięćdziesiąt sześć. Teraz pytanie, który? Mamy A jeden i mamy R.
Będziemy tutaj musieli skorzystać ze wzoru ogólnego na ciąg arytmetyczny. Zapiszmy sobie to. A n jest równe A jeden plus n minus jeden razy r. I podstawmy nasze dane. Za A n podstawmy te sto pięćdziesiąt sześć, bo to jest wartość któregoś wyrazu ciągu. Teraz będzie pytanie, którego? Będziemy liczyć n. sto pięćdziesiąt sześć jest równe A jeden w poleceniu minus cztery dodać n minus jeden przepisujemy razy r, czyli dwa. sto pięćdziesiąt sześć równa się minus cztery, będziemy mnożyć. dwa razy n to będzie dwa n, dwa razy minus jeden to będzie minus dwa. sto pięćdziesiąt sześć równa się minus sześć plus dwa n, wiadome na jedną, niewiadome na drugą. sto pięćdziesiąt sześć dodać sześć to dwa n. dwa n jest równe sto sześćdziesiąt dwa, dzielimy wyrażenie na dwa. N jest równe osiemdziesiąt jeden, czyli odpowiedź A. W kolejnym zadaniu mamy podane A trzy i A cztery i mamy obliczyć A jeden. Zacznijmy od wyznaczenia różnicy. Różnica to będzie A cztery minus A trzy, czyli czternaście minus dziesięć, cztery. Różnica to cztery. Będziemy musieli teraz utworzyć równanie, które pozwoli nam obliczyć A jeden. Będzie to na przykład A trzy równa się A jeden plus dwa razy R. Za A trzy podstawmy sobie dziesiątkę, równa się A jeden. Szukamy tego A jeden, to jest nasza niewiadoma, plus dwa razy R, czyli plus dwa razy cztery, czyli osiem. Widzimy już, że A jeden jest równe dwa, co daje nam odpowiedź B. Witam Was w trzeciej części dotyczącej ciągu geometrycznego. Przed nami cztery zadania, czas start. W pierwszym zadaniu widzimy, że pierwszy wyraz ciągu jest równy dwadzieścia cztery, drugi sześć, trzeci a minus jeden. Pamiętajcie o tym, że w ciągu geometrycznym, przyjmując, że a, b i c są kolejnymi wyrazami ciągu geometrycznego, zachodzi zależność. B do kwadratu jest równe a razy c. W związku z tym, co powiedziałam wcześniej, sześć do kwadratu jest równe dwadzieścia cztery razy a minus jeden, czyli trzydzieści sześć jest równe dwadzieścia cztery a minus dwadzieścia cztery. Wiadome na jedną, niewiadome na drugą ze zmienionymi znakami. Minus dwadzieścia cztery a jest równe minus sześćdziesiąt. Dzielimy przez minus dwadzieścia cztery. A jest równe sześćdziesiąt dwudziestych czwartych. Podzielmy sobie to przez sześć.
dziesięć czwartych i jeszcze przez dwa. pięć drugich. Odpowiedź A. W kolejnym zadaniu to jest pierwszy wyraz ciągu, drugi i trzeci. Szukamy x. Środkowy wyraz do kwadratu jest równy pierwszy razy trzeci. Na początku tutaj musimy się zmierzyć ze wzorem skróconego mnożenia. dwa x do kwadratu dodać dwa razy pierwszy wyraz razy drugi i dodać drugi wyraz do kwadratu jest równy i będziemy już mnożyć przez tego x. X razy cztery x to cztery x do kwadratu i x razy trzy to plus trzy x. Wymnożmy sobie tą pierwszą część. Tutaj będziemy mieć cztery x do kwadratu, dodać dwanaście x i dodać dziewięć równa się cztery x do kwadratu, dodać trzy x. cztery x do kwadratu nam się ukrócą, wiadome na jedną, niewiadome na drugą. dwanaście x minus trzy x równa się minus dziewięć, dziewięć x jest równe minus dziewięć. Dzielimy tutaj przez tą naszą dziewiątkę, czyli x jest równy minus jeden. Odpowiedź D. W kolejnym zadaniu również mamy znaleźć x. Wiemy, że pierwszy wyraz ciągu jest równy dwadzieścia siedem, drugi osiemnaście, a trzeci x plus pięć. osiemnaście do kwadratu to dwadzieścia siedem razy trzeci wyraz ciągu. trzysta dwadzieścia cztery równa się dwadzieścia siedem x dodać sto trzydzieści pięć, bo mnożymy dwadzieścia siedem razy x i dwadzieścia siedem razy pięć. Wiadome na jedną, niewiadome na drugą ze zmienionymi znakami. sto trzydzieści pięć minus trzysta dwadzieścia cztery minus dwadzieścia siedem x równa się minus sto osiemdziesiąt dziewięć. Dzielimy na liczbę, która stoi przy naszej niewiadomej. X jest równy siedem. W kolejnym zadaniu mamy podane A jeden i A dwa. Naszym zadaniem jest obliczyć A cztery. Pierwszy krok to obliczenie Q. Q to będzie A dwa przez A jeden, czyli osiemnaście przez trzydzieści sześć, co daje nam jedną drugą. Obliczmy teraz A cztery. A cztery to będzie A jeden razy Q do potęgi trzeciej. Pamiętajcie, że znowu suma tych dwóch liczb ma nam dawać czwórkę. A cztery równa się, za A jeden podstawmy sobie trzydzieści sześć, za Q podstawimy jedną drugą do potęgi trzeciej, co da nam trzydzieści sześć razy jedna ósma, czyli trzydzieści sześć ósmych, a to jest cztery i pół.
Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Życzę miłego dnia i pamiętajcie, że nie opuszczę Was aż do matury.